Jest niedziela, 17 listopada, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Czas na wieczór z grami Lotto. Odliczanie do świąt warto zacząć ze zdrapką Świąteczny Kalendarz. Do zdobycia są trzy główne wygrane po 200 tysięcy złotych oraz inne atrakcyjne wygrane, na przykład 6 po 10 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to 12 milionów 200 tysięcy złotych. I jeszcze ważny komunikat, totalizator sportowy spółka ZOO informuje, że 21 listopada 2024 roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży 7 transz losów loterii pieniężnej Lotek, dla której numer identyfikacyjny rozpoczyna się liczbą 0749. Informacje o tej, jak i innych zdrapkach znajdą Państwo na stronie lotto.pl. Niezmiennie Państwa ulubioną grą jest Lotto. Tu do zdobycia są zawsze miliony. Najbliższe losowanie już we wtorek. Szczęśliwy zwycięzca może wygrać nawet 3 miliony złotych. A w Lotto Plus do zdobycia jest 1 milion złotych. Powodzenia! Zmierz się w grze o nawet 25 milionów złotych. W Multi Multi to gracz decyduje, o jakie pieniądze gra. Na przykład w opcji z plusem, typując 9 liczb, można wygrać 300 tysięcy złotych, a 10 liczb aż 2,5 miliona złotych. Losowanie Multi Multi przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 21, 16, 23, 1, 24, 39, 5, 8, 46, 78, 31, 54, 55, 20, 76, 43, 65, 26, 30 i liczba 33. Ta liczba jest plusem. Jeśli chcą Państwo zagrać o setki tysięcy złotych, ale nie chcą wydawać dużych pieniędzy, to Mini Lotto jest idealną grą. Tu jeden zakład kosztuje tylko 2 zł, a wygrać można nawet 500 tysięcy złotych. Wczoraj na lotto.pl padła piątka warta ponad 560 tysięcy złotych. Czas na kolejną piątkę w tej grze, losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. A wylosowane liczby to 30, 9, 12, 33, 22. W puli każdego losowania kaskady jest prawie 300 tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden jest wart ćwierć miliona złotych. Zapraszam na losowanie kaskady.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. I oto wylosowane liczby. 6, 4, 14, 24, 16, 2, 7, 23, 5, 9, 21, 10. Już we wtorek w Helsinkach odbędzie się losowanie Eurojackpot. Warto zagrać, bo do wygrania będzie 520 milionów złotych. Przypomnę zasady gry, a te są bardzo proste. Tu typują Państwo 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. Życzę celnych typowań i milionowych wygranych. Główna wygrana w Ekstra Pensji to 5000 złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat, a zwiększając stawkę w grze można wygrać na przykład 15 tysięcy złotych, 25 tysięcy, a nawet 50 tysięcy złotych miesięcznie. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 10, 33, 19, 26, 18. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapensji jest liczba 2. Jeśli do zakładu Ekstrapensji dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o 100 tysięcy złotych premii w Ekstrapremii i to od ręki. Takie pieniądze wygrało już ponad 150 graczy. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste, zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie. I oto wylosowane liczba. 26, 9, 24, 21, 34. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstrapremii jest liczba 2. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie zagrają Państwo też w gry Lotto oraz gierki, czyli internetowe loterie pieniężne. Jest ich ponad 60 i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Wieczór w studiu Lotto dobiega końca. Zapraszam w imieniu Renaty Molendy-Potrykus na jutrzejsze wieczorne losowania. Będzie można je obejrzeć na lotto.pl oraz na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dziękuję za spotkanie i życzę udanego wieczoru. Do zobaczenia.
Gierki, super gra, super hit. Papierki nużą mnie, więc włączam gierki. Gierki, super gra, super hit. Gdy w parku dłużą się sami spacerki. Gdy para znosi się z nas futerki. Nawet gdy tylko mam się do szoferki.
Graj w gierki na lotto.pl i w aplikacji Lotto.